Prowadzka Jodła Beskidzkiego, Święto Miodu i oczywiście występy zespołów regionalnych. To tylko część atrakcji, jakie przygotowano podczas tegorocznych Dni Powiatu Żywieckiego. Panie starosto, okazuje się, że powiat żywiecki ma się czym pochwalić, a za nami bardzo miły moment. Nagrodzenie i uhonorowanie pszczelarzy.
Bardzo miły, bardzo przyjemny i pamiętajmy, że bez pszczół nie byłoby życia, więc tutaj myślę, że odpowiednie znaczenie dla tych osób, którzy no, <laughs> mają te pasieki, dbają o te pszczoły i no to naprawdę wielki szacunek. Dlatego też chcemy w ramach właśnie Dni Powiatu uhonorować, podziękować tym ludziom. Są osobne stoiska, jest właśnie jakby można powiedzieć wydzielona część w tych Dniach Powiatu związana z miodem, z pszczołami i z wszystkim, co się wokół tego dzieje.
Bardzo wzruszający moment podczas dzisiejszego Dnia Powiatu. Pierwsze miejsce w konkursie Pasieka Roku trafia do Kamesznicy.
Tak, trafia do Kamesznicy, nie pierwszy raz. Drugi raz już dostałam tą nagrodę i cieszę się bardzo z niej.
Jak długo pani trudni się pszczelarstwem?
No, odkąd mąż poszedł na emeryturę, czyli od 2011 roku, zajęliśmy się wspólnie z mężem, czyli ja mam, mąż ma, razem posiadamy 80 rodzin, ja posiadam 30, mąż 50.
Jak wygląda w ogóle praca w pasiece?
No jest przyjemna, <laughs> jeżeli chodzi o zaglądanie do ula, patrzenie, co tam te pszczółki robią, jak pracują. No jest to przyjemna, ale też i ciężka czasami, kiedy trzeba ten miód wybrać, <laughs> dźwigać.
Ale jest ich chyba wdzięczna, bo te momenty o tym świadczą.
Tak, jest wdzięczna, jest radość, jak się wybiera ten miodek, jak coś tam się wylewa już z tej miodarki, także jest to radość.
Są nie tylko pszczelarze, bo również i koła gospodyń wiejskich.
Jest to święto powiatu. Organizowane jest w taki sposób, żeby każda gmina z 15 gmin, jakie tworzy powiat, mogła coś zaprezentować. No i nazywamy to konkursem kół gospodyń. Oczywiście robimy to tak, że wszyscy dostają, wszyscy wygrywają, mamy 15 pierwszych miejsc. Panie gospodynie bardzo się starają, robią wspaniałe rzeczy, wspaniałe dania regionalne, ciasta. Także zapraszamy wszystkich na degustację. No i myślę, że to jest właśnie taka forma pokazania całego powiatu.
Kolejny bardzo ważny i wzruszający moment podczas dzisiejszej uroczystości, czyli zasłużony dla powiatu żywieckiego, jednym słowem biatlon na najwyższym poziomie.
No tak jak, dziękuję bardzo. Tak jak powiedziałem, zaskoczenie bardzo, bardzo duże dla mnie. Oczywiście każde wyróżnienie jest dużą przyjemnością i tak to też odbieram.
Cieszę się, że Powiat Żywiecki wspiera działania sportowe na Żywiecczyźnie, nie tylko w dyscyplinie biatlon, ale w różnych innych dyscyplinach sportu, bo chciałbym reprezentować cały nasz sport, żywiecki sport, który jest tutaj uprawiany. No a biatlon no to moja specjalność, moja miłość no i moje całe życie.
Bardzo cieszymy się, że są z nami również znakomici goście.
Goście dopisali, mamy kilku ministrów, także też się bardzo cieszymy. Myślę, że jest to oznaka, że no, powiat żywiecki jest dla nich ważnym powiatem. Dla nas oczywiście jest najważniejszym, największym, bo tu mieszkamy, no ale myślę, że mamy się czym pochwalić w powiecie żywieckim.
Ewa Jeremicz, Beskid Live.